Znaczy, wiele broni, no to masz, zdobywasz tutaj, nie? W grze ogólnie, ale ten, skiny, to skiny są płatne, nie? Wiadomo. No tak, w Fortnite macie skiny i tak dalej, nie?
I knew it! Our paths were fated to cross.
Dobra. No i dobra, wybieracie swoją postać, wybieracie miejsce zrzutu. Także warto wybrać, e, wiadomo, tam gdzie nie ma tych e, innych, e, innych playerów. Można by było... Nie, tam rzuca, skaczcie, bo tu dużo tych jest. O, dobra. Dobra, confirm. No i teraz czekamy. O. Czy jak to w ogóle się spisze? Pacionik, witaj, dzięki za followa. Także teraz jesteśmy w lobby. Czekamy, aż nas e, zrzuci to miejsce, które sobie wybraliśmy. Czyli trochę jak w tym jest, e, jak w, jak się nazywa ten inny Battle Royale? E, kurde, teraz nie pamiętam. Był jeszcze jeden Battle Royale, był P U B, P U B G, jeszcze jeden, o którym zawsze zapominam. Ten, co jakby był z Philips Kono... Nie, nie Apex, Apex, nie Apex, jeszcze jeden był. Dobra, no i standardowo respimy się na jakimś obszarze, który sobie wybraliśmy i teraz trzeba szukać tych rzeczy, nie? Tutaj mamy do naprawiania ekwipunków, tutaj mamy ten, e, to się nazywa linkę. Możemy się na przykład bardzo zlinkować. E, mamy do naprawiania rzeczy, bo nasze, nasza broń ma ograniczoną trwałość, więc jak nam się skończy trwałość, to trzeba naprawić. To jest tak jakby taki sklepik. To, tą walutę to się zbiera podczas właśnie grania. No i tutaj znajdujemy takie niby ala skrzynki, z których wypadają rzeczy. O, mam broń, armora mam pierwszego poziomu. Oczywiście są poziomu e, tam szarego, e, chyba niebieskiego, złotego jakoś tak. Tutaj mamy do healowania się. To jeszcze armor powder, to jeszcze nie wiem, do czego ten armor powder jest. O, tu mam coś złotego, czyli będzie coś lepszego na przykład chyba, bo nie? Albo to jest jakaś ta? A nie, to jest jakaś ta. Nie wiem, do czego jest ta. Jakaś kapliczka, kurde, nie wiem, do czego ona służy. Ale dobra, w pierwszej kolejności musimy, wiecie, rzeczy. To są jakieś te um, wzmacniające nam rzeczy, czyli decrease damage taken from range weapons, nie? I zaraz wam to pokażę, gdzie to się ten... O, mamy ten. E, Dobra, włóczni ja nie chcę, a wolę ten. I możemy sobie zmieniać oczywiście brońki z range na melee. A tutaj mamy te właśnie soulsy, tak jakby. I tutaj da, to są buffy. O, buffy. Także dostajemy buffy sobie. I oczywiście te buffy też się dzielą, wiecie, na trzy gwiazdkowe. O, tu jest lepsza ta.
The healing may begin.
Nidy, nidy. Także tam jest ten. A gdzie to jest? Daleko to jest? A tam! Jezu, chłopie. Gdzie on tam wyskoczył? Co za typ? Trochę daleko. Dobra, nieważne. No i oczywiście mamy kręg na mapie. I musimy do niego oczywiście się dostać. Nie wiem, dlaczego ten typ w ogóle wyskoczył daleko od nas, więc no niech se radzi sam w takim wypadku. O, i mamy ten. Już przyszli nam się tutaj gracze. <laughs> Nie ma. Dobra, zabity.
Shame.
Jeszcze jeden.
I thought you'd be more interesting.
Jest jeszcze jeden. Zabił go? Chyba go zabił. No i oczywiście lutujemy. Tu mamy tą walutę. Tutaj mamy do naprawy. Mamy pistol. Dobra, się mogę uleczyć pod czwórką.
Onmyojis need healing too.
Proszę bardzo. No, tylko że armora mi rozwalił, także nie mam armora. Dobra, idziemy dalej. Nie ma co tutaj siedzieć, się kisić. Fajnie, że tam jest ten lepszy armor, ale ten typ jest strasznie daleko. No i jak widzicie, tutaj używamy R K, naprawiacie ten.
Ready to fight, fight, fight!
Co on tu walczy z kimś? A tak, to jest ten gracz. Co jest? Dobra, dobierze go.
Repair it first, then we can talk.
We're friends, right?
Okej. O, kanun. Ja chcę kanuna. Ja uwielbiam ten kanun.
The shadow will shortly begin to spread.
Dobra. Czyli nam się zmniejsza ten... Postacie czym się różnią? Tak, mają swoje skille. Ja mam tutaj skill. Tu, o. Od leczenia, a to jest mój ultimate obszarowo leczę. leczę. Więc każda postać ma innego po prostu skilla.
Here you go, friend.
A ja nie chcę tego. A nie, dobra, chcę to. To jest dół. Swap. Okej, swap, no, dobra, dziękuję. Eee, także no.
The shadow thickens.
Dobra, idziemy.
Here you go, friend.
Dobra, chodź. No dobra, już trudno. Chociaż w sumie zdążę wziąć, bo jest blisko.
Dawaj. Dobra, dziękuję. A tam jeszcze jest ten glif. E, Glif, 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 glifa też sobie wezmę. Dobra. Ja bardzo lubię tego kanona. Kanon jest spoko. Ui. Dobra, coś tu ciekawego. Dobra, ja już mam tego armora, więc git. Dobra, do naprawiania mam. Dobra, jest git, także dobra. Jesteśmy w strefie. Także nie ma problemu. Zobaczysz, czy coś jest ciekawego, ale nie ma nic ciekawego. Dobra. O! Trzech graczy. Jesteśmy we dwójkę niestety, bo nasz trzeci tutaj gdzieś polas.
Ooh, I'm a great shot.
A, oni się między sobą biją. Dobra. Dwóch się bije, trzeci korzysta.
Repair it first. Then we can talk.
Nothing personal.
Dobra, zabita. Jeszcze jeden został. Chodź tu.
What? Where did you come from?
Oczywiście też można parować te ataki. Generalnie. To mnie rozbroił? Ten typ mnie rozbroił. Co ty, Pol? Dobra, ja się gdzieś schowam, bo muszę naprawić sobie broń.
Not even I can make this piece of junk shoot.
Dobra, się tam bije z jednym. Tu jest dwóch.
Huh? What? Why are you attacking me?
Okej. Zabił go? Zabił. Nie, no śmieszna ta gra w ogóle jest.
We're still friends, right?
Dobra, on se daje radę, także nie muszę go jeszcze healować.
Get it through your head.
Friends, right?
Dobra, git. No i teraz mogę zobaczyć, czy coś tu mają ciekawego. O, mamy hajsy, dobra. I, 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 i w sumie repair mam. Jeszcze mam repera. Dobra. Jak to lepszy card spell? No to jest Battle Royale. Znaczy card spell był typowo P V P, tam troszeczkę inaczej to działało. Tutaj macie typowo tego, typowy Battle Royale po prostu. O, tu mamy lepszy glif i widzicie, one dają na przykład head defense osiemnaście procent, range defense sześć procent, head defense. Także każdy z tych ten. Armora mam? Mam. Dobra, mam jeszcze. Także okej, tamten i tak był zużyty. Znaczy ja widzę, że jeszcze ci ludzie nie ogarniają za bardzo, <laughs> jak grać, więc plus dla mnie. Ale ja jeszcze nie użyłam swojej umiejętności, bo mój typ generalnie ma jeszcze życia, także nie potrzebuję. O, to też jest ten. To daje atak cztery i pół procent, zwiększa mi atak, nie? Także warto, warto sobie te ulepszenia właśnie dawać. To jednak sporo daje. Dobra, idziemy dalej. Co, on się bije z kimś? A tak, bije się.
O, tam się biją. Kurde.
Not even I can make this piece of junk shoot.
Dobra. Chodź tu.
Only fools die young.
Dobra, tam się jeszcze bili. O, tu się biła.
Nothing personal.
Dobra.
No hard feelings, friend.
Okej. Tam się jeszcze biją. E, dobra, hajsy, ale ja bym sobie tego naprawiła.
Nice to be the one being healed for once.
Dobra. Mam połowę armora. Tam się biją. No i co skaczesz, typie? Dobra, low durability.
No hard feelings, friend.
Dobra, umarł.
You're under fire.
Jeszcze jeden był. O, nasz ten, trzeci typ przyszedł, no popatrz. Tak, jednak zdecydował się do nas ten dołączyć.
We're still friends, right?
Dobra. Coś tutaj mamy? Okej, mamy te. To sobie wymienię od razu. Dziękuję. I sobie naprawię brońkę.
Good as new.
O, co było z Great Swordami? Bo jakoś mi się Great Sword nie podoba, nie wiem. Znaczy dużo zadaje damage'u, to na pewno.
I found something very good.
O, health plus piętnaście procent. Dobra. Dobra. Hihi.
Only fools die young.
Triple kill. Dobra, to się caskać. Dobra, gdzie jest mój team? Tam. O.
You shall be healed!
Nie ma.
Not bad.
Nie spodziewał się tego, że się uleczę. Chodź tu. Dobra. O, i tu mogę uleczyć teraz tego typka.
That was a close one.
Proszę bardzo.
Even non-geniuses know that won't work.
Dobra, zabiję go już.
Nothing personal.
Okej. Dobra, czy ktoś ma jakieś dobre rzeczy? Dzień dobry. Tu, ale tu armora już nie ma. W sumie katanę weźmę, bo ten Great Sword to jednak średnio. Dobra. Musimy iść do tego. Do kręgu. Minutę mamy, zanim zacznie się ruszać.
My, my.
Siema, Kecaj, w ogóle. O, chwila. Halo, bo tutaj nowi ten, gracze są. O, to jest armor, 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 armor. Dawaj armora. O, dobra, dziękuję. Ale to jest słaby armor. Co mi zaznaczyłeś? Armor, który nie ma armora. Co za typ?
I've already forgotten your name.
The shadow will shortly begin to spread.
Dobra. O, są hajsy. Chodź, hajsy. Dobra, gdzie oni się biją? Biją się jeszcze gdzieś? Dobra, chłopaki, chodźcie. Tam się biją.
Nothing personal.
Nie, ten kanon mi się strasznie podoba.
The healing may begin.
Jest taki... Oż ty.
I've already forgotten your name.
Dobra, umarł. Tu ma? Hajsy miał.
The shadow thickens.
<laughs>
Nothing personal.
Oż ty.
Shame. I thought you'd be more interesting.
Dobra. Ktoś heala potrzebuje? Chyba nie. E, dobra. Przydałoby się jakieś rzeczy znaleźć nowe. Na przykład jakiś lepszy armor czy coś. A co to są te te? O! Shielda dają te jabłka. Dobra, dobrze wiedzieć. Mało, co prawda, ale... Ej, to są gracze. A, sparowałam cię.
Shame. I thought you'd be more interesting.
Nie, no śmieszna ta gra jest, naprawdę. Armor. O, tu jest lepszy ten. U, dobra, dzięki. Jak ta moja drużyna żyje, żyje. No i co? Wyciągasz broń, jak ja ci tu biję.
Shame.
Dobra, teraz muszę naprawić broń.
I thought you'd be more interesting.
Naprawiaj, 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 naprawiaj. Okej. Kanuna też się naprawię.
Ready to fight, fight, fight!
Okej. Jest jeszcze gdzieś coś? Tam się bije chyba. Też nie wiem, się gdzieś biją. Że się gdzieś bije. A tu. Matko.
Shame.
Dobra, zabity.
I thought you'd be more interesting.
Macie tu ulta, się tak bijemy w tym miejscu, to...
You shall be healed! Only fools die young.
Get it through your head.
Nothing personal.
Dobra, zabił go chyba. Tak. Tak, musimy znaleźć sklep w końcu, bo ja mam trochę dużo hajsu. O, tam się biją, tam się biją. Idę, chłopaki. Jest, tu jest dopiero bitka. Dobra, gdzie jest moja, moja ekipa tu?
Not bad.
Dobra. Tak się czają.
Not even I can make this piece of junk shoot.
Dobra, wychilowany.
Not the first, not the last. Not yet. I guess you can have some of the healing may begin.
Dobra, wychilowany.
Not the first, not the last. You shall be healed! Shame. I thought you'd be more interesting.
Kurde, nie mam tego, e, Reapera. Mają Reapery? Mają. O, dać Reapery. Dziękuję.
Now I can cause trouble.
Dobra.
That was close. Lesson learned.
Chodź ty. Chodź tu.
The shadow will soon spread.
Nothing personal.
Okej. O, dobra, wziął to. Melee defense w sumie. A, jednego zabili w ogóle, widzę. Matko, ile tu jest hajsu.
The shadow spreads.
Gdzie jest ten sklep? Tu jest dopiero sklep, ale to jest poza tym. No dobra. Dobra, chodź, przydałoby się coś znaleźć. To bym zreperowała se ten.
Good as new.
Tak, Apex jest bardzo, bardzo dobrze sobie radzi jak na Battle Royale. To, to, to tak, właśnie bardzo popularny się stał ostatnio. E, armor jakiś, coś, bo mi się już skończył.
It's like I said, good things always happen to geniuses.
Hmm. Armor by się przydał.
O, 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 dobra. A, you have better? Jak to better? Ale nie mam armora ten. W sensie ja rozumiem, że jest better.
John, this is what happens when genius meets hard work.
No, dobra, wygraliśmy. <laughs> No, tak mniej więcej to wygląda.
The same mistake twice.
Nie wiem właśnie, co zrobiłem. What?
Jeszcze jest? Jeszcze jest.
Ale sporo ich tu jest.
A w takim miejscu?
Do you get it now? They I've already forgotten my name.
Kurde. Jesteśmy z, da z daleko od kręgu i w takim miejscu wszyscy gracze są.
Ogólnie to ja się nie wskrzesiłem, bo ja nie wiem, co zrobiłem.
Ale muszę gierkę trochę lekko ściszyć, bo za głośna.
O, to cię podwójnie słyszę. Jesteś niewidzialny, Ami?
Teraz powinno być dobrze.
Właśnie nie wiem, bo ja coś nacisnąłem i totalnie nic nie mogę zrobić.
Aha. Dobra, to wyjdźmy na ten. Aha, nie wiem, czy się da wyjść w ogóle. Trzeba poczekać.
Wiem, że...
O, okej. Aha, dobra, wiem. Chodźcie za mną. Do kwiata lotosu musimy iść i się wskrzesić. Mamy na to czterdzieści dwie sekundy. Dobra, czy w tym... Yy, dobra, chodź, chodźcie, idziemy. Za mną chodźcie, chłopaki. Się, jest w strefie jakiś? Powinien być chyba. O, jest tutaj, dobra. Gdzie? No, tylko będziemy pewnie bez ekwipunku, bez niczego, ale no można się wskrzesić. Dokładnie. Teraz trzeba stąd spitalać.
Znaczy to dostajesz losowy jakiś, z tego co widzę. Nie swój. A kolega?
Dobra, nie zdążyłem.
Jak? Nie zdążyłeś?
Ja nie zdążyłem.
Nie zdążył, no. Dobra, chodź, może znajdziemy tutaj coś. Dobra, git. Sobie pograliśmy. Także jutro możemy pograć. Także jak wam się podoba, to instalujcie, bo gra jest za darmo. W tym momencie jest demo, także możemy sobie pograć jutro. Jak coś. Także miłego życzę wam.